Proszę Państwa, kilka dni temu przeżyłem coś tak fantastycznego dla mnie, że chciałbym się tym z Państwem natychmiast podzielić. Otóż, bardzo szybko, wiemy, że siedem nutek C, D, E, F, G, A, B, C tworzy tonację C-dur lub jednocześnie A-moll, czyli te same nutki budują dwie tonacje, A-molową i C-durową. Teraz widzimy tą grafikę, na którą, na której widać tą zależność. W każdym razie zawsze są te dwie tonacje, A-molowa, czy powiedzmy molowa i te, z tych samych nutek potem zbudowana durowa tonacja. I teraz jeżeli gramy na przykład bluesa w tonacji A-moll, to używamy skali również amolowej, która znajduje się tutaj. E, gitarzyści mówią wtedy o, e, o pierwszej pozycji. E, I tą pozycję, jeżeli przesuwamy, to osiągamy inne molowe tonacje, ale uwaga, nie tylko molowe, ponieważ to tutaj jest wprawdzie molową, a molową tonacją, ale jednocześnie e, C-durową. Tak jak jeszcze raz widzimy to na tym grafiku. I teraz puszczę Wam wpierw e, e, towarzyszenie. Słyszymy teraz akompaniament do bluesa w A-moll i jeżeli zagram do tego pentatonikę amolową, to będzie to pasowało, nawet jeżeli praktycznie nie gra muzyki, ale gram tą tonację z góry na dół. Ale naturalnie mogę grać również parę zagrywek, jak i tak dalej. I teraz, ucząc się tych zagrywek, czy studiując te zagrywki, ym, coraz częściej trafiałem na zagrywki, w których pojawiają się inne nuty niż te nuty, które budują tonację amolową. Ha, i nie bardzo sobie potrafiłem wytłumaczyć, ja skąd się to bierze. Na przykład e, zagram wam teraz zagrywkę, która składa się praktycznie z zupełnie innych nut.
I gdzieś tam usłyszałem, że jeżeli gra się tylko um, tonację w amolu, to jest to um, dosyć nudne, że trzeba mieszać amolowe z, czy powiedzmy molowe tonacje z durowymi. No ale nie bardzo wiedziałem, gdzie znaleźć tą durową tonację. I dopiero jeszcze raz widzimy tą grafikę z tymi przynależnościami tonacji durowych z, amolo, z molowymi i zauważyłem, że gdybym chciał grać do tego towarzysz-, to, do tej, do tego akompaniamentu um, tonację durową, czyli musiałoby być to A-dur i A-dur znajduje się tutaj. I to jest właśnie to, to, co tak strasznie zdziwiło, bo tak naprawdę to jesteśmy przyzwyczajeni, żeby nazywać te tonacje od tego, tej molowej nazwy, czyli to jest A-mol, tutaj jest G-mol, tutaj jest E-mol, a tutaj byłoby fis-mol. No i dlatego być <laughs> może tak długo to trwało, aż to zrozumiałem, dlatego że kto by wpadł na to, że e, do mojego molowego, amolowego bluesa mógłbym fis-molową e, tonację grać. Ale naturalnie jest to pomyłka, dla, pomyłka w nazywaniu rzeczy, dlatego że tak naprawdę to jest to wprawdzie fis-molowa tonacja, ale przede wszystkim A-durowa. Tak, jeszcze raz widzimy tą grafikę. I teraz zobaczmy szybko, co się stanie, jeżeli będę tą A-durową tonację grał do tej, do tej mojej A-molowego akompaniamentu. Ok, i teraz uwaga, jeżeli przejdę z pozycji pierwszej skali A-dur na pozycję drugą, to co widzę? Widzę, że ona leży na skali A-moll, na pozycji pierwszej skali A-moll. Czyli nagle ten, ta zagrywka e, przestaje być taka tajemnicza, ponieważ ona jest po prostu e, tą e, skalą adurową graną na tonacji A-molowej. Ok, to było to olśnienie. Dziękuję Wam bardzo. Przepraszam za chaotyczny styl tego opowiadania, ale powiem Wam, że jak po raz pierwszy to usłyszałem, jeszcze raz posłuchajmy, czyli Ten moment, kiedy zagrałem tonację A-durową w, czy powiedzmy skalę A-durową na tonacji A-molowej, to bardzo mnie to olśniło i ucieszyło, ponieważ zrozumiałem, że teraz będę rozumiał, co to znaczy, że należy mieszać e, skale durowe z amolowymi. I teraz przechodzę od razu do molowej i skala durowa.